To samo musi nastąpić w roku 2020 w wyborach prezydenckich. Ja nie wiem, ale wygląda na to, że media są prorocze. Pan Andrzej Duda ma 52%. I tam jeszcze są dwie osoby. Pytam się, dlaczego nie ma sondażu, ile ma Jan Zbigniew Potocki. Ja dostaję tysiące, dziesiątki tysięcy maili z zapytaniem, dlaczego media nadal milczą o Potockim. Ja odpowiem bardzo jasno i treściwie. Proszę Państwa, bo oni wiedzą doskonale, że Potockiego należy nadal kryć, nie pokazywać go, nie prowadzić z nim żadnych wywiadów politycznych, ponieważ Potocki za dużo powiedział prawdy. Obnażył Prawo i Sprawiedliwość, ale nie tylko Prawo i Sprawiedliwość, bo wszystkie te opcje, które były, które